Dzień dobry, cześć i czołem, witam wszystkich w pierwszym filmie z nowej playlisty o aktualizacjach do gry BeamNG.drive. W tym odcinku omówimy sobie nową aktualizację wydaną pod koniec sierpnia z numerem 17.1. Aktualizacja ta skupia się nad pojazdem Gavril Grand Marshal, który został całkowicie zremasterowany. I choć na pierwszy rzut oka standardowe wersje nie wzbudzają podejrzeń, to jest tutaj kilka zmian w karoserii oraz dla przykładu nowe kołpaki. Szkielet samochodu został całkowicie przebudowany, co umożliwia teraz jeszcze realniejsze zniszczenia, a nawet rozpołowienie się pojazdu, tak jak ma to miejsce w niektórych muscle car dostępnych w grze. To jednak nie wszystko. Samochód posiada kilka ulepszonych wersji, które widzicie właśnie teraz na ekranie. Wszystkie widoczne wersje przeszły pełny remaster, dodając świeżości modelowi pojazdu. Mamy tu m.in. nową wersję o nazwie Lowrider, która analogicznie dodaje zawieszenie hydrauliczne do tego modelu. Tym samym możemy zamontować to zawieszenie niezależnie od wybranej wersji. Wystarczy udać się do ustawień pojazdu i zamontować kontroler zawieszenia hydraulicznego, a następnie zamienić konwencjonalne zawieszenie na hydrauliczne zarówno z przodu, jak i z tyłu. Do gry dodano również nowe opony 165 na 90 R14. Do Gavrila Blue Black dodano nawigację, której wcześniej brakowało, oraz pięciobiegową wyścigową skrzynię biegów. Zwiększono również deformację tylnej części karoserii dla wszystkich modeli pojazdów w grze. Dodatkowo naprawiono również spawnowanie się na mapie Derby. Dokonano również 11 poprawek na mapie East Coast USA, usprawniono kilkoma poprawkami ostatnio dodany ruch uliczny oraz naprawiono wyświetlacz godziny w Gavrilu Blue Black. Oczywiście jest jeszcze kilka drobnych technicznych zmian w samej grze, prawdopodobnie niezauważalnych wcale podczas naszej normalnej rozgrywki. A w tym odcinku aktualizacyjnym to już będzie wszystko. Dajcie znać w komentarzach, czy taka forma filmów o update'ach do BeamNG.drive wam się podoba. Niekiedy będziemy robili transmisję na żywo, ale te mniejsze update'y omawiać będę właśnie w ten sposób. Tak więc komentarze do waszej dyspozycji, a ja dziękuję za obejrzenie. Cześć i czołem!